Znajdujemy się przed zameczkiem w Leszczynach.
W przeddzień 80. rocznicy tragicznego w skutkach Marszu Śmierci.
Zapraszamy do oglądania naszego filmu. Wszystko zaczęło się we wrześniu 1935 roku, kiedy to Reichstag przyjął ustawy norymberskie dotyczące kwestii żydowskiej w państwie niemieckim. Wyznawcy judaizmu zostali pozbawieni obywatelstwa, w całym kraju rozpoczęła się segregacja Żydów. Kluczowym wydarzeniem jest również Noc Kryształowa, akcja antysemicka. Życie straciło 91 osób pochodzenia żydowskiego, spalono i zdemolowano około 267 synagog, ponadto 7 tysięcy domów towarowych i sklepów.
Hitler był konsekwentny w swoich działaniach. Wraz z rozpoczęciem II wojny światowej podjęto decyzję o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej w 1942 roku. W wyniku prowadzonych wcześniej eksperymentów dotyczących efektownego likwidowania podludzi, tak naziści określali wyznawców judaizmu, zdecydowali się na powstanie obozów zagłady. Jednym z największych obozów koncentracyjnych, a w późniejszym czasie obozu zagłady, był obóz KL Auschwitz, gdzie straciło życie ponad milion ludzi.
Zbrodnie niemieckie w obozach zagłady były regularnie prowadzone, mimo większych problemów machin wojennych i załamania się frontu wschodniego. W wyniku zbliżającej się Armii Czerwonej oraz wojsk alianckich władze III Rzeszy zdecydowały się na likwidację dowodów masowego ludobójstwa, jakie miało miejsce na terenach obozów. Rozpoczęto akcję planowanej od dawna likwidacji miejsc zbrodni i ewakuowania więźniów. W drugiej połowie 1944 roku z Auschwitz wywieziono około 65 tysięcy więźniów do pracy w głąb nazistowskich Niemiec.
Początek stycznia 1945 roku dla obozu zagłady KL Auschwitz okazał się być najtragiczniejszym okresem w czasie jego istnienia. W obliczu natarcia sił wroga kierownictwo podjęło decyzję o jak najszybszej ewakuacji.
Następstwa ewakuacji więźniów z Auschwitz-Birkenau są określane dzisiaj jako marsze śmierci. Droga była prawdziwym piekłem na ziemi. Ewakuacja odbywała się głównie w pieszych kolumnach, które skierowane były w stronę Pszczyny i Rybnika, a docelowo na Dolny Śląsk lub w głąb Rzeszy. Ewakuowana ludność transportowana była w różne rejony Górnego Śląska przy temperaturze wynoszącej minus 20 stopni. Z Wodzisławia pociągami przeznaczonymi do transportu węgla zostali oni wywiezieni dalej na zachód. Inne miasto, które stało się miejscem wyjazdu więźniów, były Gliwice. Jeden z taborów, który trafił do miasta, został skierowany w kierunku stacji w Rzędówce, będącej obecnie dzisiaj częścią Leszczyn.
Około 3 w nocy mieszkańcy Leszczyn usłyszeli niepokojące dźwięki dochodzące ze stacji Rzędówka. Nikt nie spodziewał się, że w wagonach po węglu będą znajdowali się więźniowie z obozu KL Auschwitz-Birkenau. W wagonach panowały nieludzkie warunki. Ludzie byli bardzo stłoczeni oraz swoje potrzeby fizjologiczne musieli załatwiać na miejscu.
W Rzędówce więźniowie otrzymali nakaz opuszczenia wagonów, po czym mieli za zadanie sformować szyk do wymarszu. Od tej pory trasy do Rybnika musieli pokonywać pieszo. Osoby, które nie były w stanie maszerować, natychmiast rozstrzeliwano. Ich ciała zostały pogrzebane na terenach zabudowań stacji.
Szłam więc do domu drogą przez Kamień. Przy moście, już na terenie naszego przysiółka Lasoki 3, pod którym biegną tory z Rzędówki w kierunku Knurowa i dalej aż do Gliwic, zobaczyłam miejscowych policjantów goniących uciekającego przed nimi człowieka, przy czym jednocześnie strzelali do niego. Z powodów nocnych ciemności nie widziałam jednak, kim był uciekinier. Ojciec powiedział nam potem, że miał ogromne kłopoty dostać się do domu, gdyż ulicami Gliwic szły w tym dniu kolumny więźniów w pasiakach. Gdy przyjechał na podwórzu przy studni, natknął się na siedzącego tam więźnia ubranego w pasiak. Więzień ten był bardzo młody, prawie dziecko. Nie znał on języka polskiego ani niemieckiego. W jaki sposób porozumiewał się z ojcem? Nie wiem. W każdym razie został zabrany przez niego do domu. Tam ojciec kazał mu zdjąć gwiazdę Dawida, a matka od razu spaliła jego pasiak. W zamian od ojca dostał cywilną odzież i przez 2 tygodnie ukrywał się na strychu. Mówił, że uciekł z transportu. Około godziny 16 razem z koleżankami przyszłam na dworzec kolejowy w Rybniku, aby pociągiem udać się w drogę powrotną do Rzędówki. Z dworcowych głośników jednak ogłaszano, że pociąg jest opóźniony. Postanowiłyśmy udać się w drogę powrotną pieszo. Gdy minęłyśmy Paruszowiec i doszłyśmy do miejsca, w którym obecnie jest zakład mleczarski, usłyszałyśmy pojedyncze strzały oraz głośne nawoływania w języku niemieckim. Był wtedy już mrok. Po chwili zobaczyłam nadchodzącą z przeciwka kolumnę ludzi, której towarzyszyły wrzaski konwojentów. Gdy zbliżyłyśmy się do siebie, zobaczyłam, że są to więźniowie eskortowani przez umundurowanych Niemców. Pamiętam, że jeden z tych konwojentów miał na sobie czarny skórzany płaszcz i okrągłą czapkę na głowie, a na nogach buty z cholewkami. Konwojowani więźniowie byli okryci kocami, zaś na nogach niektórzy mieli drewniaki, a inni tylko szmaty. Było ich dosyć dużo, ale dokładnej ich liczby nie potrafię sobie przypomnieć. Więźniowie wyciągali do nas ręce i wszyscy wołali w języku niemieckim Brot, Brot. Idąc obok tej kolumny, doszłyśmy do skrzyżowania, od którego prowadziła droga do Kamienia. Skręciłyśmy w tym kierunku i po minięciu torów kolejowych zobaczyłam z odległości około 2 metrów, jak jeden z idących w tej kolumnie więźniów, w starszym wieku, osłabiony i nie nadążający za resztą idących, przewrócił się, a stojący nad nim konwojent, wrzeszcząc auf, auf, nakazał mu wstać. Więzień usiłował to uczynić, lecz gdy tylko zdołał się podnieść, od razu z powrotem padł na ziemię. Po kolejnej nieudanej próbie powstania konwojent strzelił do tego więźnia, a ja zobaczyłam obok jego leżącego ciała ciemną plamę krwi na śniegu. Konwojent zaś poszedł dalej za kolumną.
W Kamieniu, w okolicach lasu Dębicze, Niemcy wykazali się szczególnym okrucieństwem. Gdy napotkali na ziemi leżącą kłodę, podłożyli pod nią granat ręczny i krzycząc partyzanen, zaczęli masowo rozstrzeliwać wszystkich więźniów. Niektórzy esesmani nie wytrzymywali presji psychicznej. Pod swoimi mundurami wojskowymi posiadali ubrania cywilne, dzięki czemu łatwiej im było zbiec w przyszłości. Niektórym esesmanom udało się zbiec. Głównie uciekali w okolice Kamienia, a szczególnie w okolice folwarku Splendowiec.
W styczniu 1945 roku wieczorem około godziny 22 do domu Jana i Marty Antończyków, mieszkających w Książenicach na terenie śródleśnego przysiłka Lasoki 1, przybyło czterech więźniów w pasiakach. Był wśród nich ojciec z dwoma synami. Z zawodu jeden z tych synów był kucharzem i w obozie pracował w kuchni. Miał około 20-25 lat. Wszyscy więźniowie mówili w języku polskim i przed wojną mieszkali w Łodzi. Zostali ukryci w chlewie, w słomie, która w nocy służyła im za posłanie. W dzień przebywali razem z domownikami w budynku mieszkalnym. Poszukiwań za ukrywającymi się więźniami ze strony Niemców na terenie przysiłka nie było. W styczniu 1945 roku, dokładnej daty nie pamiętam, pojechałam po południu na rowerze z Książenic, gdzie w okresie międzywojennym po wyjściu za mąż zamieszkiwałam, z wizytą do dentysty w Rybniku. Z powrotem wracałam już o zmierzchu. Gdy z drogi do Mikołowa skręciłam w lewo do Kamienia, spotkałam na przejeździe kolejowym maszerującą z przeciwka kolumnę więźniów w pasiakach. Było ich dużo. Kolumnę konwojowali umundurowani Niemcy, zabitych po drodze było sporo. Po przyjeździe do domu udałam się do sąsiadki i poinformowałam ją o tym, co drogą widziałam. W rozmowie z nią dowiedziałam się, że w lesie na terenie przysiłka Młyny w Kamieniu miała miejsce strzelanina do więźniów. W jej wyniku wielu z nich zbiegło z kolumny ewakuacyjnej i ukryło się u okolicznych mieszkańców. Między innymi czterech więźniów w pasiakach było już w tamtym czasie u niej. Widząc, w jakim byli stanie, przyniosłam im potem mleko i chleb, a na prośbę sąsiadki dwóch wzięłam na nocleg do siebie. Mieszkałam wtedy w domu, którego większą część stanowiła obora, do której przylegało moje jednoizbowe mieszkanie. Pomimo tego zabrałam ich do siebie. Kierunki ucieczek bywały różne, ponieważ więźniowie docierali nie tylko do pobliskich Książenic, Kamienia czy Leszczyn, ale także między innymi do Czerwionki, Przegędzy, Golejowa, Ochojca, Ligockiej Kuźni czy Wilczy. Spora liczba mieszkańców tych miejscowości udzielała pomocy więźniom w formie udostępnienia pożywienia, odzieży czy schronienia. Największa liczba więźniów ukrywała się w Kamieniu. Otrzymana tam pomoc była spontaniczna, a ochrona przed nazistami nieplanowana i improwizowana.
W tle za mną znajduje się gospodarstwo państwa Jurytków. W 1945 roku ukrywali oni kilkunastu Żydów, którym dali jedzenie oraz odzież. W 1991 roku ci mieszkający w Książenicach ludzie zostali uhonorowani medalem Sprawiedliwych wśród Narodów Świata.
Styczniową noc 1945 roku, około godziny 22 przyszło do naszego domu pięciu młodych więźniów w pasiakach, około 30-40 lat. Jeden z nich miał odmrożone i opuchnięte nogi. Wszyscy oni byli bez butów, mieli oni jedynie stopy owinięte szmatami. Zaś dla ochrony przed zimnem pod więźniarskimi bluzami widziałem u nich papierowe worki. Byli to Żydzi, prawdopodobnie wszyscy z Polski. Całą piątką zaopiekował się mój ojciec, który najpierw dał im cywilną odzież, pod którą jednak zostawili swoje więźniarskie pasiaki. Potem otrzymali gorący posiłek i koce, gdyż na nocleg ojciec ulokował ich w oborze, gdzie w słomie przygotowano im kryjówkę. Przez cały czas przebywania w oborze, aż do wyzwolenia, nosiliśmy im tam jedzenie.
Ciała niektórych więźniów, którzy stracili swoje życie w trakcie masakry w przysiółku Młyny, zostały pochowane 26 stycznia i 12 lutego 1945 roku w zbiorowym grobie na cmentarzu w Książenicach. Na polecenie księdza proboszcza Pawła Rysia zostały spisane numery obozowe pomordowanych, dzięki temu możliwe było późniejsze zidentyfikowanie 45 spoczywających w mogile ludzi.
Więźniowie, którzy pozostali w kolumnach, przemieszczali się dalej w kierunku Rybnika i Raciborza. Z dnia na dzień było ich coraz mniej. Umierali z powodu wycieńczenia, głodu oraz egzekucji. W Raciborzu więźniowie zostali skierowani w stronę Dzierżonowa. W Dzierżonowie zostali oni podzieleni na dwie części. Jedna została skierowana do Wałbrzycha, a druga do obozu koncentracyjnego Gross-Rosen.
Jeden z więźniów nazwiskiem Henry Appel powiedział: Jest tylko jedna rzecz gorsza od samego Auschwitz, jeśli świat zapomni, że takie miejsce istniało. Inny zaś, Primo Levi, apelował: To się stało, a więc może się znów zdarzyć, może się zdarzyć wszędzie. Znajdujemy się pod pomnikiem poświęconym ludziom, którzy stracili swoje życie w trakcie Marszu Śmierci w 1945 roku. Znajduje się on na terenie dzisiejszego ośrodka MOSiR w Kamieniu. Został on uroczyście odsłonięty w 1995 roku. Projektując wydarzenia z przeszłości, należy wyciągać wnioski z mądrości historii, pamiętając przy tym o najważniejszej wartości, czyli życiu.
Mimo tego, ile czasu już minęło od tragicznych wydarzeń w roku 1945, ludzie z okolic dalej pamiętają o tych właśnie tragicznych wydarzeniach. Modlą się o tak zwanych bezimiennych, dbają o kwiaty, zapalają znicze, pamiętają o nich.
Nasz film ma na celu upamiętnienie ofiar tragicznego w skutkach Marszu Śmierci, który odbył się równo 80 lat temu. Bohaterowie tych wydarzeń wykazali się niezwykłym heroizmem. Naszym obowiązkiem jest dbanie o pamięć o ich czynach.